Tak jest, Marek jest obok mnie. To w takim razie pierwsze pytanie ze studia. Czy ty się bardzo dzisiaj stresowałeś?
Tak, stresuję się przed każdym meczem, odkąd pamiętam i w każdej roli, w jakiej występowałem, czyli jak byłem małym dzieckiem, zaczynałem przygodę z koszykówką i grałem, to się stresowałem i stresuję się tak samo, znaczy inaczej, ale też się stresuję jako trener. Może dzisiaj stres i to mrowienie w brzuchu było trochę większe niż zwykle.
W każdym z tych trzech meczów nie pozostawialiście wątpliwości, kto tutaj jest lepszy. Dzisiaj też okazałe zwycięstwo. To też pokazuje, jak dobrze fizycznie byliście przygotowani do tego turnieju, bo w każdym meczu graliście równe 40 minut.
A z tego jestem bardzo zadowolony, to można rzeczywiście długo analizować. Myślę, że to jest praca wielomiesięczna i tutaj naszego szerokiego sztabu nad tym, aby przygotowywać zespół tak, aby byli na najważniejsze mecze odpowiednio przygotowani. Myślę, że też, co by tu, nie będę tego ukrywał, granie na dwóch frontach, czyli w Europie, w europejskich pucharach, cały czas przecież jesteśmy w FIBA Europe Cup, to nam pomogło złapać taki rytm, że się potrafimy szybko dostosowywać do kolejnych spotkań.
No właśnie, Aric Holman tu przed chwilą powiedział, że brakowało trochę tego rytmu, a przed tym pucharem i w trakcie jego jak gdyby znaleźli, odbudowali się jako zespół. Ty też to widziałeś?
No tak, przyjemnie było patrzeć na to, jak ta drużyna rośnie z każdym dniem i praktycznie jestem bardzo dumny z tego, że we wszystkich tych drugich połowach, o czym wspomniałeś, graliśmy po prostu jak drużyna, graliśmy razem, nie kalkulowaliśmy, nie graliśmy egoistycznie. Bardzo dużo czynników miało wpływ na to, że tak zagraliśmy, ale i ten zespół naprawdę miał wielu bohaterów.
To co, zostajesz do końca sezonu head coachem?
To szczerze mówiąc, nie zaprzątałem sobie tym głowy w ogóle, a powiem tak. Wygrany puchar dla mnie znaczy więcej niż posada. Z posadą jest tak, że można ją dostać, można ją utracić. <laughs> To jest jakby życie każdego trenera. A pucharu Polski nikt nie zabierze Legii Warszawa, tego pucharu i nikt mi go też nie zabierze.
Dziękuję raz, jeszcze raz gratuluję, wracamy do naszego studia.
Przeszczęśliwy.